Zapraszam Cię w podróż do Twojego wnętrza. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, w odpowiednim dla Ciebie momencie zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech. Kolejny głęboki wdech i wydech. Twój oddech Cię rozluźnia, relaksuje. Z każdym oddechem czujesz się bardziej i bardziej luźna i spokojna. Wyobraź sobie, że z każdym wdechem napełniasz się pozytywną energią, dobrymi myślami, radością i spokojem. A na każdym wydechu wypuszczasz z siebie wszelkie napięcia, wszystkie niepotrzebne myśli, negatywne emocje. Spokojny wdech i wydech. Po prostu obserwuj swój oddech, nie staraj się go kontrolować. Niech w naturalny sposób wpływa i wypływa do Twojego ciała i umysłu. Teraz na chwilę proszę Cię, abyś zwróciła swoją uwagę na skórę na Twojej głowie. Z kolejnym oddechem rozluźnij wszystkie mięśnie głowy. Pozwól, aby fala relaksu spłynęła w dół, na Twoje czoło, policzki. Rozluźnij oczy i mięśnie wokół oczu. Twoje powieki są tak rozluźnione, że stają się przyjemnie ciężkie, że nawet nie masz ochoty otworzyć oczu. Rozluźnij policzki, rozluźnij szczękę. Jeśli chcesz, możesz delikatnie otworzyć usta, aby wypuścić całe napięcie ze szczęki. Twoja cała twarz jest luźna i pozwól, aby to rozluźnienie spłynęło na Twoją szyję i ramiona. Poczuj, jak fala relaksu spływa po Twoich rękach, od ramion poprzez łokcie, przedramiona, poprzez dłonie, aż po czubki palców. Twoje ręce leżą wygodnie, swobodnie, a Ty zapadasz się jeszcze głębiej i głębiej w relaks. Z kolejnym oddechem przenieś swoją uwagę na swoje plecy. Rozluźnij wszystkie mięśnie pleców od szyi, wzdłuż kręgosłupa, aż po kość krzyżową. Twoje plecy leżą wygodnie, swobodnie. Kiedy Ty zapadasz się w podłoże, łączysz się jeszcze bardziej z głęboką relaksacją i ze swoim wewnętrznym spokojem.
Z kolejnym oddechem przenieś swoją uwagę na swoją klatkę piersiową i brzuch. Zwróć uwagę, jak w naturalny sposób unoszą się i opadają z każdym wdechem i wydechem. Poczuj, jak rozluźniają się mięśnie brzucha i wszystkie organy wewnętrzne. Poczuj, jak relaks spływa poprzez twój brzuch i biodra. Płynie w dół poprzez uda, kolana, łydki, kostki, stopy, aż po czubki palców u stóp. Twoje nogi leżą wygodnie i swobodnie. Być może stają się przyjemnie ciężkie, kiedy zapadasz się głębiej i głębiej w relaks. Czujesz przyjemny spokój i relaks w całym twoim ciele. Pozwól sobie być w tym stanie rozluźnienia. Poczuj kompletny spokój i relaksację. Oddychasz równo i spokojnie, a każdy twój oddech zabiera cię głębiej i głębiej. Odpływasz daleko w krainę swojej podświadomości. Czujesz się spokojnie, bezpiecznie, dobrze. I teraz, kiedy jesteś tak przyjemnie rozluźniona, wyobraź sobie, że stoisz w pięknym ogrodzie. Wokół ciebie jest mnóstwo drzew i kwiatów. Zwróć uwagę na ich gatunki i kolory. Czujesz orzeźwiający wiosenny wiatr, który niesie słodkie zapachy kwiatowych esencji. Dotknij płatków, liści, poczuj ich delikatną strukturę pod swoimi palcami. Ciepło słońca przebija przez korony drzew i mile ogrzewa twoje ciało. Przed sobą widzisz dróżkę. Prowadzi ona do małej rzeczki płynącej przez ten ogród. Słyszysz delikatny szum wody i podążasz w tym kierunku. Widzisz, że brzegi rzeczki łączy mały most. Stań na tym moście, oprzyj się o barierkę i spójrz w dół na spokojnie płynącą wodę. W pewnym momencie czujesz ochotę, aby włożyć rękę do kieszeni. Kiedy to robisz, czujesz w kieszeni jakieś drobne przedmioty. Wyjmij je i zobacz, że są to małe kamyki, które reprezentują twoje smutki i zmartwienia. Tak naprawdę już ich nie potrzebujesz, więc przechyl dłoń i wyrzuć kamyki do wody, razem z nimi pozbywając się zmartwień. Czujesz się lekko i radośnie. Znajdź teraz jakieś miejsce w ogrodzie, być może pod drzewem albo na trawie, gdzie możesz się położyć i odpocząć, zatopić jeszcze głębiej w siebie i połączyć jeszcze bardziej ze swoją podświadomością. Z każdym oddechem czujesz się bardziej i bardziej zrelaksowana. Czujesz się tak dobrze, jak jeszcze nigdy wcześniej.
Teraz pozwól sobie na jeszcze kilka chwil cichej relaksacji. Wsłuchaj się w dźwięki muzyki, we własny oddech. Pozwól, aby spokój otulił cię jak ciepły, miękki kocyk. Jeśli słuchasz tego nagrania przed pójściem spać, po prostu pozwól sobie odpłynąć w piękną krainę snów i marzeń. A jeśli potrzebujesz wrócić do tu i teraz, kiedy policzę od jednego do pięciu, otworzysz oczy. Jesteś spokojna, wypoczęta, odświeżona, zrelaksowana i czujesz się bardzo dobrze. jeden. Wolno, łatwo, spokojnie i delikatnie powracasz znów do pełnej świadomości. Dwa. Każdy nerw i mięsień twojego ciała jest rozluźniony i wypoczęty. Czujesz się cudownie. Trzy. Od stóp do głów czujesz się idealnie w każdym tego słowa znaczeniu. Cztery. Twoje oczy czują się krystalicznie świeżo, jakby się właśnie przemyła chłodną wodą z górskiego strumienia. Kiedy za chwilę powiem pięć, twoje oczy się otworzą. Jesteś spokojna, wypoczęta, odświeżona, zrelaksowana i czujesz się bardzo dobrze. Pięć. Otwórz oczy, weź głęboki oddech, rozciągnij się i uśmiechnij.